Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mieć y, serca na Featherze. Więc wchodzimy w Feathera. To jest bardzo proste. I tu mamy takie coś jak mody. I no i na początku musimy jeszcze wejść w przeglądarkę, w ten link, co jest w opisie. Klikacie download. Nie umiem po, po angielsku. No i dobra, i macie to. Macie już pobrane. I teraz klikacie dodaj własne mody. I tutaj tylko to przerzucacie. I teraz to jest takie proste. To się wam pojawia. Co nie? Ja mam już drugie, więc sobie usunę. To się wam pojawia. Musicie zrobić, żeby było czerwone. No i wchodzicie sobie w grę i macie normalnie serca.
Jak widać, wszystko działa, serca się pokazują.
Ogólnie to by było na tyle. Jeśli odcinek wam się podobał, to zachęcam do zas- zasubskrybowania i lajka. Siema.